Hej, hej, cześć wam! O B S mi się wysypał, ale mam inny sposób na przygotowanie dla was materiału. Bo o tym po prostu musi pojawić się materiał. Traileru co prawda nie wrzuciłem, bo gdy robię ten materiał, to właśnie wróciłem z pracy i zaraz kładę się spać, żeby znowu iść do pracy, ale czego się dla was nie robi. Zatem zostaw subika, jeśli doceniasz poświęcenie i łapkę w górę dla zasięgu, niech wszyscy się o tym dowiedzą. Natomiast ja już nie przedłużam, intro, zaczynamy. Pomimo zapewnień przez Frontier, że nie przewidują w Jurassic World Evolution dwa kontentu związanego z obozem kredowym, to zgadnijcie, jakie D L C wypuszczają ósmego marca. Dobrze się domyślacie. ósmego marca będzie oficjalnie dostępna paczka dinozaurów z obozu kredowego, co zostało ładnie nazwane Camp Cretaceous Dinosaur Pack. Kwestia najważniejsza to ile będzie kosztować. Ano dziesięć euro, czyli na nasze to prawie pięćdziesiąt złotych. Omówmy sobie po kolei. ósmego marca zostanie wydana darmowa aktualizacja, która zawierać będzie pewne zmiany w trybie piaskownicy i wyzwania. Zmiany dotyczące jakości życia, cokolwiek to znaczy. Dostaniemy podgląd gatunków, ale co chyba najważniejsze, wejdą nowe elementy dekoracyjne. A więcej w tych kwestiach ma się pojawić w przyszłym tygodniu, zatem jak tylko się czegoś więcej dowiem, to wam przekażę. I to by było na tyle w kwestii darmowej zawartości. Więc za co płacimy grube, ciężko zarobione pieniądze? Jest to D L C powiedzmy bardzo kosmetyczne, bo w tym D L C wchodzi cała masa wariantów właśnie kosmetycznych, dobrze znanych i lubianych z serii obozu kredowego. Oczywiście będzie rózia, dorosła bo dorosła, ale zawsze. Wiele osób pytało i miało pewne wątpliwości, czy będzie, czy nie. Ale ja tutaj to potwierdzam, a w zasadzie to przytaczam słowa Frontier. Będzie trio Baryonyxów. Chaos, Grim i Limbo oficjalnie potwierdzeni. Będzie fluorescencyjny parasaurolof, wariant kosmetyczny dla T-Rexa, dla Uranozaura i Kentrozaura. Mało tego, dla tych dwóch roślinożerców przewidziane są jeszcze nowe modele.
Oczywiście nie może zabraknąć byczka, więc będzie i toro. Zostaje do gry również dodany przez niektórych lubiany, przez innych nie, Scorpiorex. Wszystkie te rzeczy mają być podobno dostępne w grze natychmiast po zakupie D L C i ponownie cokolwiek to znaczy, bo przedstawiam to w taki sposób, jakby nawet nie trzeba było ich badać w Centrum Nauki. Podsumowując, ósmego marca, pięćdziesiąt złotych, D L C z obozu kredowego. Tymczasem ja będę się z wami żegnał. W tej trudnej sytuacji na świecie miejmy nadzieję, że konflikt nie zacznie się rozrastać. Trzymajcie się. Piąteczka.